Witam serdecznie, Sheeya.
Dzień dobry, witam, witam, witam.
Jak samopoczucie dzisiaj po media treningu?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, naładowana pozytywną energią, endorfinami. Już właśnie nie mogę się doczekać, aż jakaś akcja się podzieje, wiesz.
Akcję widziałem, high kick mi zaimponował, powiem ci, kurde. Ładnie zamknięta, tak, ale ładnie zamknięta noga, gdzieś tam uderzenie.
Midla też
Gdzie trenowałaś te kopnięcia?
Wiesz co, jeśli chodzi o kopnięcia, no to trener Antek Prydygier mnie tutaj nauczył. Głównie w aligatores trenowałam.
Dużo tych kopnięć jutro będzie? Wysokich?
Zobaczymy, zobaczymy. Nie będę zdradzać, wiesz, za dużo, ale myślę, że nogi, będę chciała używać nóg na pewno.
Ja tak sobie pomyślałem, kurde, ciekawe jakie atuty tutaj będzie miała Lexy, żeby z tobą wygrać, jakie ty będziesz miała. I tak patrząc na formułę, gdzieś analizowałem i mówię, Lexy ma tutaj duże, duże pole do popisu. Nadrobiłaś tą stójkę?
Myślę, że tak, myślę, że tak. A patrząc na tarczę, myślisz właśnie, co myślisz o tarczach Lexy? No już trochę tych tarcz widziałeś, co nie?
No, troszkę widziałem, ja byłem nawet na pierwszych jej treningach, jak ona zaczynała praktycznie, no to postęp jest, nie mogę powiedzieć, ale myślę, że wiesz co, ona jest zawodniczką walkową. Mniej się, jak ona się pokazuje, nie wygląda to może imponująco aż tak jak u ciebie, ale później walkowo bardzo dobrze, bo ma ten charakter.
No tak, tak.
Boisz się tego?
Nie, nie. Myślę, że ja też mam charakter. No,
Nie, nie, ja ci tego nie odbieram, absolutnie.
myślę, że to może być zacięte starcie. Mam nadzieję, że Lexy się nie przestraszy i faktycznie damy dobrą walkę. No i mam nadzieję, że ja też się nie przestraszę oczywiście, bo może Lexy mnie tutaj zaskoczy jakąś mocną kombinacją. Ale zobaczymy, ile tak naprawdę siły drzemie w tych jej ciosach, bo tego jestem najbardziej ciekawa, jak mocno ona rzeczywiście bije.
Słuchaj, nie zaskoczyła cię, bo dzisiaj czapka a la Habib Nurmagomedow, no może trochę, powiedziałbym, nie jest to typowa papacha, ale gdzieś tam jakieś zwierzę zostało skubane ze skórki. I nieźle to wyglądało. Zaskoczona byłaś, że taki performance?
Trochę mnie zaskoczyła, ale no wyjaśniła, że jej odrastają kręcone włosy, więc jestem w stanie to zrozumieć po prostu. Myślałam na początku, że właśnie taka stylowa, żeby trochę, prawda, zszokować, może tak powiedzmy, ale jakby zrozumiały powód. Ale ciekawą czapkę sobie dobrała, nie powiem.
Habib był niezły w zapasach, <laughs> więc zastanawiam się, czy ona nie zastosuje trochę jakichś obaleń, bo może to o to chodzi, nie? I na przykład...
Cieszyłabym się, bo ja wolę parter, więc zapraszam do zapasów jak najbardziej.
Ale to już w przyszłości, jutro macie formułę K1. Gliwice... Kraków? Nie, ty walczyłaś w Gliwicach. W Gliwicach.
Nie, w Gliwicach pierwszy raz walczyłam, tak, 2 razy w Krakowie i raz w Szczecinie walczyłam.
Aha, w Krakowie, przepraszam. Czyli Kraków bardziej szczęśliwy dla ciebie, a zobaczymy jutro jak Gliwice.
Tak, tak, tak. Myślę, że dobrze będzie. Tu byłam na Ninja Warrior na przykład.
A, tutaj, tak?
Więc tak, miałam już tutaj swój debiut, ale w trochę innym sporcie.
Ty masz gdzieś takie obawy, że publika, wychodzenie, to wszystko, co się dzieje, gdzieś jest problem z koncentracją, bo wielu zawodników to ma.
Nie, szczerze mówiąc w ogóle. W momencie, w którym wychodzę, zapominam w ogóle o tych ludziach. Tak samo dzisiaj na ten media trening zupełnie mnie to nie rusza, aż mnie to dziwi, bo jestem raczej osobą taką introwertyczną i tak dalej, ale jak wychodzę, no to faktycznie każda moja walka była taka, że full focus na tym, co mam zrobić i w ogóle nie patrzę na ludzi dookoła, nie słucham, co krzyczą. Nie interesuje mnie to.
Czyli pełna koncentracja i nie dasz się wybić łatwo z rytmu?
Nie, na pewno nie. Wiem, że Lexy będzie miała na pewno dużo więcej kibiców niż ja, ma dużo większy fanbase, więc szykuję się na to, że głównie głosy będą właśnie dopingujące Lexy, ale w ogóle mi to nie przeszkadza.
Ja tak zastanawiam się, czy ta walka nie będzie tak dosłownie na żyletki, jak to mówią politycy, i na przykład 2-1 w jedną lub w drugą stronę. Ty się obawiasz troszeczkę, że może tak być, bo często jest tak, że każdy zapowiada nokauty, tutaj akcje i tak dalej, ale jednak de facto wszyscy są równo przygotowani, każdy już ma to doświadczenie, obie macie już troszeczkę tego doświadczenia i ostatecznie to sędziowie będą tutaj decydować. Czujesz, że może tak być?
Ja ogólnie jestem pokorna, jestem gotowa na wszystko. Jeśli Lexy uda się wygrać, to naprawdę szacun dla niej, bo faktycznie uważam się za trudną przeciwniczkę, przede wszystkim nawet po prostu sportowo. Jestem faktycznie wysportowana i nawet jeśli nie mam tego doświadczenia w sztukach walki tak dużego jak Lexy, no to uważam, że i tak jestem trudną przeciwniczką, bo na pewno mam siłę. I
Sport w twoim życiu to jest w ogóle taka codzienność, rutyna?
tak. No jak mam czas, jak mogę, to trenuję codziennie, tak.
Czyli jak na przykład nie potrenujesz, to jest gorsze samopoczucie, tak?
Też nie popadam w żadne skrajności, staram się do tego zdrowo podchodzić, aczkolwiek staram się codziennie coś robić, po prostu poprawia mi to humor zawsze, więc czemu nie?
Jeszcze zapytam tak z ciekawości, rano robisz jeszcze trening jutro, jakąś taką tak zwaną przepałkę, cokolwiek, czy od razu po prostu siedzisz, koncentrujesz się wyłącznie na tym, co wydarzy się w hali i tylko pod to jesteś jutro nastawiona?
Myślę, że delikatny, taki może bardziej technicznie, żeby coś sobie jeszcze tam poprzypominać i tak dalej, pokminić, może jakiś game plan i tak dalej, ale myślę, że nie będę się przepalać, raczej na spokojnie będę odpoczywać. No i o 15 mam ważenie jeszcze. Muszę mieć wagę o 15 zrobioną, więc 68 kilo.
Ile dokładnie? A ile dzisiaj miałeś?
Dzisiaj rano miałam 67,3, więc ogólnie mam zrobioną wagę.
Czyli luz można śniadanie zjeść.
Tak, no lekkie, bo jednak 500 gramów mniej więcej mam zapasu, więc leciutkie śniadanie, ale tak można coś tam zjeść.
Sheeya, dajcie dobrą walkę, powodzonka jutro i oczywiście każda z was coś wniesie i będzie to na pewno bardzo, bardzo ciekawe.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.